Gdyby ktoś chciał powiedzieć, że nie wierzy, że ja ściemniam i tak dalej, to proszę, kto tutaj jest. I kogo ja po prostu drapię za uszeczkiem? Kogo? No, kto sobie patrzy przez okienko? No, popatrzcie, to Sisi. Gdzie? Słabo widać na pewno, ale kto tu był przy mnie? Apeczka warcząca. Chodź, Apeczko, zobacz. No chodź. Szakirka ma duży apetycik, aż za duży, ale teraz zostały jej takie do wylizania reszteczki. Zjadła nawet trochę Sisi, także może wychodzimy na jakąś prostą, słuchajcie. Tego nam życzcie. Co tobie smakuje to lekarstwo, tak? To może ja ci dam jednak, jak ty tak lubisz. Sytuacja następująca. Demi czeka na zabawę, Szakirka sobie obserwuje motylka, a kto tam siedzi w pudełku? Sisi siedzi w pudełku. Tak, a tutaj sobie je Apka. Także sobie spróbujemy się troszeczkę pobawić, tak? Jak się czują? Czują się po prostu świetnie, niesłychana sprawa. No, przykra sprawa, ale miały już <clears throat> jajniki tak zaognione, zaatakowane z różnymi cystami. Musiały mieć ruje po prostu bardzo długo, jedną za drugą. I być może hamowane były te ruje jakimiś hormonami też. No w każdym razie Szakira to już była o krok od ropomacicza. To też musiało sprawiać, że kotek się nie czuł dobrze. A teraz ja widzę, że po prostu ona, nie, to jest niesamowite, no. Po prostu odżyła. Dostała takiego apetytu. Odżyła. No. Pięknie jesteś na górze, tak, coś pięknego. Także dzisiaj był dzień znowu pracowity bardzo. Ale jeśli to wszystko ma się skończyć tak jak w przypadku Pufcia, no to ja będę bardzo szczęśliwa.
Puffciu dojechał, już był u chłopaka Iwony na kolankach i zaczął się wykładać już do głaskania, już się chciał przypodobywać. On odżyje, jak będzie z ludźmi. Także no, coś pięknego. Iwona wszystko zorganizowała na podróż, fajnie sobie poradziła. No i oczywiście zapraszamy na grupę Za Waszymi Drzwiami, gdzie są po prostu wiadomości. Iwona na pewno będzie pisać, ponieważ wie, że czekamy. Tak? No i teraz już, moi kochani, ja bardzo zapraszam kolejne osoby. Kolejne osoby, na przykład najpierw proponuję tą cudną, po prostu przemiłą Demi. Ona jest piękna, ona ma taki, słuchajcie, ogonek tutaj ze światełkiem na końcu, opatrzcie. Piękna jest. I to jest bardzo miły, otwarty, odważny kotek. Bardzo. No i ona też ze wszystkich kotków jakby miała najmniejsze tam problemy z tym brzuszkiem. <laughs> Jest słodka, jak ona ładnie siedzi. Taka kochana. Dzisiaj też miała wenflonik podany, więc dlatego ma na dwóch łapkach ślady. No a potem będziemy szukać tutaj dla tak zwanej cholery. Przepraszam, że tak mówię brzydko, bo to nieprawda, bo Apka już się przekonała troszeczkę do mnie i jest lepiej. Ja myślę, że ja ją troszeczkę muszę udomawiać poprzez sesje kolankowe. No zaraz spróbuję, może mi się uda, ale nie będzie to takie łatwe. A tutaj siedzi Sisi. Sisi zrobiła niesamowity postęp. Ja Sisi już mogę głaskać. Już po prostu nie warczy na mnie, nie straszy. Jest jeszcze nieśmiała troszkę, ale to jest taka kotka. To jest taka kotka, która była zawsze spokojna i wyważona. Natomiast gdzieś tam ta radość życia, mam nadzieję, się w niej budzi. Tak? Moje dwie gwiazdy. No, Szakira dzisiaj po prostu odżyła. No to jest niesłychane. Widać, że odżyła, że czuje się po prostu świetnie. A miała dzisiaj narkozę, taki zabieg. Apetyt jej wrócił. No niesłychana sprawa. Tak? Także tak, na pewno będzie się bardzo tutaj nudzić i bardzo potrzebuje towarzystwa Demi. Tamte kotki też oczywiście, natomiast no chciałabym, żebyście się mieli okazję przekonać, jakie są. Jakie są fajne. Więc na razie ich tak nie wypycham, że tak powiem. Natomiast oczywiście Sisi jest gotowa, bo jest już po kastracji i nie ma z nią co robić.
Także zapraszam. Najpierw Demi, a potem po kolei. Bo zdradzę Wam tak cichutko, oczywiście Wy nic nie słyszycie, że Szakira już tam kogoś uwiodła. No i czekamy tylko jeszcze, aż się po zabiegu wszystko powygaja. No i mam nadzieję, że pójdzie do tego domu. A jaki to dom, to też będzie wielka niespodzianka dla wszystkich. Bardzo fajna niespodzianka. To znaczy nie, żebyście znali, bo nie znacie ten dom, ale okoliczności, że tak powiem, towarzyszące to będą bardzo fajne dla ludzi oczywiście, którzy się tutaj orientują w tych sprawach, którzy wiedzą, co się dzieje za moimi drzwiami. A ja się tak nawet teraz głupio czuję, bo ja mam tylko jeden koci pokój. Ale nie, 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 syn przyjeżdża, więc nie ma mowy, żebym teraz brała kogokolwiek. Zresztą no, chciałabym po wyadoptowaniu tych kotków zrobić tutaj takie ozonowanie, znowu takie rzeczy, które muszę cyklicznie przeprowadzać. No ale zobaczymy, jak to będzie. No ja Wam wszystkim bardzo dziękuję za oglądanie filmiku, za trzymanie kciuków dzisiaj, za Pufa, i za Demi, i za Szakirkę. No i dalej trzymajcie. Trzymajcie teraz, proponuję oczywiście za ich zdrowie, ale też za Apkę, żeby ona pozwoliła mi się głaskać, żeby się okazała fajnym takim koteczkiem. Dobrej nocy.